Czerwony koral i sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla mnie go tu. Dobrze, słuchajcie, ważne. Dziękuję pięknie. Przybieżeli do Betlejem.
Jeszcze awokado.
Witam bardzo serdecznie wszystkich zebranych tutaj na Bialskim Rynku. Cieszę się, że tak licznie przyjechaliście, aby tutaj z nami rozświetlić naszą choinkę, choinkę, która w tym roku obchodzi swoją okrągłą rocznicę, bo po raz dziesiąty zaświeci na naszym rynku. Chciałem bardzo serdecznie, już tutaj Achim powiedział, że są dzisiaj tutaj z nami również nasi, nasi przyjaciele z Czech.
Z miasta Albrechcice, których bardzo serdecznie oczywiście w naszym mieście witamy. Witamy również panią starościnę miasta Albrechcice, panią Janę Murową. I ciekawostką jest to, że jest to szczególna osobistość, bo w tej chwili jeszcze pełni funkcję wicehetmana kraju ołomuńskiego. Także witamy bardzo serdecznie. Witam również starostę prudnickiego, Radosława Roszkowskiego. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, jak co roku spotykamy się tu, aby właśnie rozświetlić naszą jubilatkę, aby rozpocząć okres Adwentu. W tym roku wyjątkowo wcześnie, bo już pierwszego grudnia, ale myślę, że ten czas, który, w którym będziemy się przygotowywać, może nie do najważniejszych, ale najpiękniejszych świąt, świąt Bożego Narodzenia, będzie jak najbardziej owocny, jak najbardziej przyjemny, a same święta, myślę, spędzimy przede wszystkim w gronie rodzinnym, w serdeczności, w przekazywaniu sobie prezentów i myślę, że dlatego te święta właśnie są najpiękniejsze, bo są świętami rodzinnymi. Jeżeli chodzi oczywiście święta Bożego Narodzenia, to za chwilę Nowy Rok, więc już dzisiaj złożę Państwu najlepsze życzenia, życząc przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, dużo radości, spełnienia wszystkich swoich marzeń, tak żebyśmy w przyszłym roku mogli wszyscy się znowu spotkać i dalej realizować swoje najskrytsze cele. A przyszły rok będzie dla naszej gminy rokiem wyjątkowym, gdyż w przyszłym roku będziemy obchodzić osiemsetlecie naszego miasta. W tysiąc dwieście dwudziestym piątym roku jest pierwsza wzmianka o Białej i dlatego sto lat temu były uroczyste obchody, a my również chcemy godnie te obchody w przyszłym roku realizować, dlatego będzie wiele imprez. Rozpoczynamy już dwudziestego czwartego stycznia, a potem właściwie co miesiąc, co dwa będą kolejne imprezy, imprezy, które będą pokazywać Wielokulturowość naszego miasta, bo tak jak wiecie, jesteśmy miastem z pogranicza i tutaj właśnie na tym pograniczu były wpływy różnych narodowości polskiej, niemieckiej, czeskiej, żydowskiej, śląskiej, więc to wszystko będziemy chcieli pokazać i myślę, wiele będzie się działo, dlatego już dzisiaj bardzo serdecznie na te obchody wszystkich zapraszam. Teraz może na chwilę jeszcze oddam głos gościom, a potem rozpoczniemy rozświetlanie naszej choinki.
Dobrý večer, přátelé. Já jsem velmi poctěna, že můžeme ty vánoční chvíle strávit společně. V pátek jsme přivítali v městě Albrechticích my vás a dneska jsme přijeli do Bialé sem za vámi. Vánoce jsou svátky rodiny, klidu, míru a toho, že se potkáváme. A myslím si, že naše města jsou příkladem toho, že lidé se můžou potkávat napříč hranicím a napříč nějakým rozdílnostem v jazyku. Že vlastně je to všechno takové jenom pomyslné. Takže já vám do vánočního období přeji hodně zdraví, štěstí, pohody a ať se za rok zase sejdeme v nejméně stejném počtu, ne-li v počtu ještě větším. Takže vám přeji hodně zdraví, štěstí, klidu a míru.
Dziękujemy, Janie. Jeżeli ktoś nie zrozumiał, to ja potem przetłumaczę, jak niech podejdzie do mnie. Przy bufecie wszystko.
Drodzy mieszkańcy gminy Biała, pięknej gminy Biała, z prawdziwą radością ponownie spotykam się z Państwem przy okazji tego jarmarku bożonarodzeniowego. Cieszę się, że ponownie fundusze Euroregionu Pradziad mogą wspierać tego typu imprezy, bo była taka ponadroczna przerwa w finansowaniu różnych przedsięwzięć, ale wróciliśmy na stare dobre tory. Jest wspaniałe partnerstwo gminy Biała, gminy Mesta Albrechtice, owocujące takimi przedsięwzięciami, ale także staraniami o środki na chociażby sprzęt dla strażaków, na wozy strażackie. Bardzo dobry projekt niedawno oba miasta stworzyły. Myślę, że tych inicjatyw będzie dużo więcej, a z okazji zbliżających się świąt życzę Państwu, by były one spokojne, pogodne, pełne zrozumienia i bliskich, rodzinnych spotkań, a ten przyszły rok, rok ośmiusetlecia Białej, żeby obfitował w dobre zadania, w dobre pozyskiwanie środków i działania skuteczne burmistrza Rady Miejskiej, które spowodują wzrost dobrobytu mieszkańców tego pięknego zakątka ziemi prudnickiej. Dziękuję bardzo.
Osiem, siedem, sześć, pięć.
Trzy, dwa, jeden. Poszło!
Ogrzewam dłonie, strzepuje śnieg z powiek. Dźwięk kolęd słychać w zakamarkach miast. Mija mnie człowiek z zakragą stołu, posyła uśmiech i do domu gra. Ostatnie sprawy w domu znikają z objawieniem gwiazd. Siądziemy znów do stołu, to będzie piękny czas. Bo idą święta, będą takie jak chcemy pamiętać. Uściskamy razem nie docieka. Bezpieczne życzenia zaczną się spełniać. Nie zmienią nas na lepsze już te święta. Będą takie jak chcemy pamiętać. Czas wybaczania i otwarcie serca. Bezpieczne życzenia zaczną się spełniać.
Gwiazda jasno świeci, oj nowy na hali ku niej leci. Słoneczko schowane, wszystko oświetlone, łowiń z nieba na dom leci, na dom leci. Słoneczko schowane, wszystko oświetlone, łowień z nieba na dom leci, na dom leci. To pomoże dzień na ten nowy rok. Jadę.